Czy zadajesz sobie takie pytanie, czy ty naprawdę musisz utrzymywać kontakt z kimś, kto regularnie cię rani, kto cię odpycha, odrzuca, lekceważy i nie szanuje? Tylko dlatego, że to jest rodzina, tak? Czasem ta osoba, która krzywdzi, jest bardzo nam bliska. Może to być nasze rodzeństwo, może to być rodzic, partner, przyjaciółka, a nawet dziecko. I wtedy w głowie pojawia się myśl: muszę pomagać, muszę być w kontakcie, bo tak trzeba, tak należy. Jestem uczciwą osobą i dobrze wychowaną. Ale prawda jest taka, że wcale nie musisz. Masz prawo odejść, masz prawo zamilknąć, masz prawo postawić na siebie, masz prawo postawić mur, jeśli to jest tylko jedyny sposób, żeby ocalić siebie, swoje serce. I nie masz wpływu na to, jacy są inni. Masz wpływ tylko na to, co ty zrobisz z tym, jak się inni zachowują. I tak, to może boleć. Tak, to jest trudne. Ale zawsze możesz wybrać. Cierpieć dalej albo wreszcie żyć w spokoju, albo tak, jak ty chcesz. Więc jeśli czujesz, że chcesz wybrać siebie, to ja zapraszam Cię oczywiście na swój kurs online Przemiana Duża Zmiana Małymi Krokami. Link znajdziesz w opisie lub na mojej stronie internetowej. Zaglądnij tam w strefę rozwoju. Być może to coś dla Ciebie.